Cześć, z tej strony Michał. Właśnie wracam z breathworku porannego, to znaczy zajęcia, które prowadziłem. Natomiast chciałem powiedzieć o jednej ważnej rzeczy. Projekt The Switch wraca do swojej oryginalności. Powstał ten projekt pięć dziesięć lat temu po to, żeby dzielić się wiedzą różnych mistrzów, a także rozwojem technologiczno-duchowym, czyli w jaki sposób cała duchowość działa. Technologicznie możemy to wytłumaczyć, tak? Czakramy, energia, wzrost, oddech, jak rozpada się tlen, zamienia się w energię. To jest wszystko technologia, łącznie z najbardziej odjechanymi rzeczami, o których będziemy mówili, tak? O życiu w pranie, życiu bez pożywienia, o telepatii, o różnych kwestiach, które dotyczą nas rozwojowo. Także to jest, słuchaj, ostatnie dziesięć, dwanaście, piętnaście lat praktyki rozwojowej, którą będziesz mógł doświadczyć w projekcie. Poniżej link do wstępu do mistycyzmu, czyli serii krótkiej wideo, która mówi właśnie o tym, jak świat duchowy łączy się z technologią w laboratorium dzisiaj. Także zapraszam serdecznie. Później powstanie kolejna seria. Niedługo również będziemy prowadzili zajęcia odnośnie prawa rezonansu. Czytaj, po co to wszystko, żeby lepiej coś zmanifestować, lepiej się czuć, lepiej żyć, osiągi lepsze mieć, tak? Czy zrealizować swój goal, wyzwanie duszy, czy chociażby cele fizyczne, tak? Nie idąc tak daleko nawet. Także do tego wszystkiego wraca projekt The Switch. Kwestie marketingowe, zarobkowe, innych rzeczy przerzuciliśmy do projektu, który nazywa się I B M F, czyli Internet Business Marketing Flow, czyli krótko mówiąc flow w biznesie marketingowo-internetowym, tak? Też link do tego możesz odebrać poniżej. Zapisać się tam mailowo, żeby otrzymać informacje, jak prowadzimy projekty, strony internetowe, jak zrobić pierwsze pięć tysięcy, pierwsze pięćdziesiąt tysięcy. W projekcie The Switch będę mówił teraz o tym dużo, dużo mniej, tak jak na co dzień w życiu ze sobą. Okej, płacę rachunki, czy patrzę, jak zrobić tam kilkadziesiąt tysięcy, czy więcej miesięcznie co najmniej, ale jestem skupiony tutaj, tak, na kanale Crown Chakram, tak? Jestem skupiony na życiu, jestem skupiony na tym, co jest ważne, na technologicznej duchowości, na rozwoju. Mimo to, że finanse wciąż no, grają bardzo dużą rolę w moim życiu, czy wciąż to jest istotne. Pozdrawiam Was serdecznie z południa Meksyku. Znowu poniżej możesz odebrać bezpłatne wprowadzenie do mistycyzmu, czyli jak łączy się duchowość właśnie z technologią, z fizyką kwantową, z tym, co dwa pięć tysięcy lat temu na zajęciach z breathworku dzisiaj mówiłem. Budda i Jezus nie mieli jak wytłumaczyć tobie rezonansu między falami mózgowymi w głowie a w sercu, tak? Co oni mieli? Jak fale mieli tłumaczyć? Rozumiesz? Nie było fal radiowych, nie było fal komórkowych. Dzisiaj jesteś szybko w stanie to zrozumieć logicznie, jak o tym mówimy, jak tobie pokażę, jak to działa w praktyce, jak zaprogramować swój podświadomy umysł, na jakiej fali ma to iść, tak? Znowu fala, energia, to są fizyczne rzeczy duchowości, dlatego technologiczna Duchowość. Zapraszam serdecznie, mam nadzieję, że będziesz dobrze się bawił, bawiła. Zapraszam również na webinar. Mamy webcast praktycznie cotygodniowy. Bardzo ciekawe pytania odnośnie duszy, oceny a osądu, czy wszyscy mają duszę w tym tygodniu, tak? To są tylko kwestie, które w tym tygodniu poruszymy z technikiem na naszym webinarze, czyli z osobą, którą zapraszamy, która jest z reguły wysoko, czy ładnie, czy bardzo dobrze, czy ciekawie rozwinięta, tak? Czy wszystko naraz. Także będą różne ciekawe pytania odnośnie energii, duszy, istnienia, życia, zła, dobra, różnych kwestii, które codziennie przewijają się w naszym życiu. Zapraszam serdecznie, poniżej linki do wszystkich tych kwestii, o których wspominam. Trzymaj się, na razie, hej.